Jedziemy teraz na majowy weekend do Rzymu.
Wizyta w Watykanie też przewidziana?
Oczywiście.
Chcesz podziękować tam za to, co się zdarzyło.
Także byłem, podziękowałem wczoraj.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki uroczysty dla mnie dzień i nie tylko dla mnie, bo mogę się serdecznie cieszyć, bo po latach posłuchy możemy porozmawiać w końcu z polskim mistrzem świata w zawodowym boksie, Łukaszem Różańskim, który w ten weekend wygrał przez nokaut w Rzeszowie z Chorwatem Alanem Babiciem i zdobył pas czempiona WBC w wadze Bridges. Witam Cię, Łukasz, i gratuluję.
Witam serdecznie. <laughs> Dziękuję bardzo. Pas mam, <laughs> także tutaj.
No właśnie. Wyglądało to na robotę łatwą i przyjemną, szybko go ogłuszyłeś i szybko dobiłeś, ale chyba to tylko tak łatwo wyglądało z daleka, obok ringu.
No tak, w ringu trafił mnie tam w sumie lewym sierpem, to nie będę tutaj jakby mówił, bo poczułem ten cios, ale w sensie nie tak, że poczułem, żeby mnie zachwiało, ale mocno, mocno mnie uderzył, trafił, więc no walka szybko się potoczyła, ja tak powiem szczerze, że ja dokładnie nie pamiętam, wiem, że tam po lewym sierpie chyba zauważyłem, że uciekły mu oczy, jak trafiłem i już myślę sobie, no to jest ten moment, trzeba atakować.
On ma przydomek dzikus, ale to ty jak dzikus na niego napadłeś. Opowiedz mi, jak to wyglądało z twojej perspektywy. Czy to był taki plan, zaskoczyć dzikusa dzikim atakiem?
Nie. <laughs> Plan był zupełnie inny, tak jak zawsze mówię, że jakiś tam plan w głowie jest przed walką, wchodzimy, no ale jak już trafiłem, no to mówię, kurczę, to nie można tego zostawić, no bo potem może ta okazja się już nie nadarzyć, także
A jaki to był plan, który tam z trenerem obmyśliliście?
plan był po prostu boksować prostymi ciosami i chodzić na nogach dużo, żeby się z nim nie wdawać w bójkę, ale jak to mówią, natury się nie oszuka, nie?
Tak. Kiedy zdałeś sobie sprawę z tego, że już go masz? Wtedy, kiedy mu te, jak mówisz, uciekły oczy?
Znaczy, lekko zobaczyłem po lewym sierpie, to był chyba taki nawet podwójny lewy sierp, że go trafiłem i po prostu, że nim tak ruszyło, po prostu jak, no, jakiś tam znak miał, po prostu oczy mu trochę uciekły i mówię, kurczę, no to już teraz sobie w głowie, no teraz trzeba to już dokończyć, jak się uda. No i tak.
To były jedne z najmocniejszych ciosów, jakie zadałeś w swojej bokserskiej karierze, te, które go powaliły?
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
Kogo mocniej jest?
Ale powiem tak szczerze, że dużo widziałem jego ciosów, na przykład tam kilka sierpów prostych. Naprawdę nie był taki szybki. Myślałem, że będzie szybszy, no bo był dużo lżejszy ode mnie, więc myślałem, że będzie szybszy, ale jakoś tak Wszystko widziałem, zdaje się.
Wyglądasz tak, jakbyś nie walczył. No mógłbyś iść na imprezę, na jakieś wesele, w ogóle żadnych śladów walki.
Wczoraj poimprezowaliśmy troszkę, także wystarczy i dzisiaj idę na mecz Stali Rzeszów, właśnie też podziękować kibicom, więc wybiorę się właśnie o 18:00 i no i tyle. I ciao. Jutro pewnie na trening. <laughs> Trener mi mówi, żebym przyszedł jutro na trening. Także.
No proszę. Zostałeś drugim w historii mistrzem świata w kategorii Bridges po Oskarze Rywasie. Co dalej? Rywas ma obecnie status chyba emeryta. O prawo pretendenta mają walczyć Kevin Lerena i Ryad Merhy. Jak to będzie? Jakie masz opcje?
Szczerze, na chwilę obecną to się w ogóle nad tym nie zastanawiam, bo ten tydzień, cały tydzień ten medialny, który był przed tą walką, to mnie tak po prostu <laughs> zmęczył, że 10 razy bardziej jak wszystko inne. I się w ogóle nie zastanawiałem, no pewnie będziemy musieli jakoś usiąść i porozmawiać o tym, co dalej.
A nie wykluczasz walki polsko-polskiej, bo ja powiem ci szczerze, że chętnie bardzo bym zobaczył twój pojedynek z Krzysztofem Diablo Włodarczykiem.
Na chwilę obecną się nad tym w ogóle nie zastanawiam naprawdę i zobaczymy. Zobaczymy, czy zostanę w kategorii Bridger, czy będzie ciężka.
Ale gdyby była taka oferta, no, także bierzesz pod uwagę także przejście do ciężkiej, tak?
Na chwilę obecną mówię, no nie chcę nic deklarować, ani się zastanawiać, bo szczerze nie miałem czasu na to, żeby się zastanowić nad tym, co robić dalej. No, skupiałem się tylko i wyłącznie na tej walce, która była, więc no na chwilę obecną jest jak jest.
Dobrze. Ale co, tego Diablo Włodarczyka nie wykluczasz, rozumiem.
Nie, no na razie się nie skupiam na tym w ogóle. No ja bym chciał, żeby pewnie jakaś taka walka z mocnym nazwiskiem, powiem tak szczerze, gdzieś za granicą.
Dobrze. Komu najbardziej zawdzięczasz ten tytuł? Oczywiście oprócz siebie, bo po walce podarowałeś pas mistrzowski panu Rafałowi Kaliszowi, ale jest.
Tak, pożyczyłem sobie go teraz na 2 tygodnie, żeby po prostu mieć do wywiadów i do zdjęć, ale generalnie pas jest oddany mojemu właśnie przyjacielowi Rafałowi Kaliszowi, który tak naprawdę to on sobie to wymyślił <laughs> i namówił mnie do tego, żeby wrócić do boksu i po prostu po 10 latach, odkąd od nowa zacząłem trenować boks, zdobyłem pas mistrza świata, także fajna historia.
No to niesamowita historia, czyli pożyczyłeś sobie dzisiaj ten pas.
<laughs> Pożyczyłem sobie i powiedziałem mu, że na 2 tygodnie pożyczam, ale później ląduję u niego w domu na półce.
Jasne. A teraz tak, jak współpraca dalej z trenerem Basiakiem?
No, dzisiaj dzwonił do mnie właśnie, żebym jutro przyszedł na trening, <laughs> także no mówię, no to wszystko się udało, no i jesteśmy mistrzowskim teamem, można powiedzieć teraz.
Zostałeś piątym polskim mistrzem świata zawodowym w boksie po Darku Michalczewskim, Tomku Adamku, Krzysztofie Włodarczyku i Krzysztofie Głowackim. No oni są już szczególnie no, ci dwaj pierwsi legendami polskiego boksu. Ty dopiero stajesz się sławny i bardziej znany szerokiej publiczności. No chyba jeszcze daleka droga przed tobą, żeby jeszcze coś wielkiego osiągnąć.
Tak, jeszcze dużo, dużo, dużo czasu, dużo pracy. Ja sobie daję jeszcze tak 2 lata boksowania, więc myślę, że coś jeszcze się dużo osiągnie.
Jeszcze wracając do tej twojej walki, czy było tam coś takiego w tych przygotowaniach, o czym dziennikarze nie wiedzieli, a teraz możesz zdradzić? Możesz tam za kulisami.
W przygotowaniach, no w przygotowaniach jak zawsze coś tam się dzieje, no wiadomo, jakieś małe, drobne kontuzje, ale to tutaj, no co, no to każdy to ma, to nie ma tak, że po prostu zawodnik, nie wiem, trenuje i wszystko jest perfekt. Więc te półtorej roku, no to też ten organizm mój trochę był nadwyrężony, no bo non-stop był w treningu, tak, i cały czas dieta i trening, dieta, trening, więc no i te sparingi cały czas robione. No to dużo rzeczy się tam po drodze wydarzało, ale to nie ma o czym tutaj już teraz.
Dobrze, jesteś mistrzem świata, ale czy był w twojej karierze taki moment, że myślałeś, po co mi to do diabła, byłeś bliski rezygnacji, no bo przecież na samym początku kariery, no właściwie poza panem Kaliszem i trenerem Basiakiem nikt tam za bardzo w ciebie nie wierzył, ani trener Łapin, ani Andrzej Wasilewski, no, który potem wykonał wspaniałą robotę dla ciebie. Czy był taki moment zwątpienia?
Zwątpienia momentu nie było, bo ja chciałem walczyć, ja nie, no wiadomo, cel był jakby założony przez mojego przyjaciela Rafała, że dochodzimy do walki o Mistrzostwo Świata, no ale tak naprawdę no, ciężko by było pewnie w kategorii ciężkiej doczekać się w taki sposób, no bo wiadomo, jak to wszystko wygląda. A tutaj akurat się pojawiła ta kategoria Bridger i zostałem namówiony, żeby zrzucić tą wagę i zawalczyć w niej, więc tutaj no też się cieszę, że takie posunięcie żeśmy zrobili. <clears throat> I co? No i ten pas na pewno mi teraz dużo da.
No i ile teraz ważysz już?
Ponad limit czy 101 600?
Dzisiaj powiem tak szczerze, że ważyłem poniżej 101 600, <laughs> także
O.
chyba z tych nerwów i z tego stresu całego, ale to rano, także no już pewnie dużo więcej, no bo dużo piję i ten wody i także to trzeba nawadniać się.
Co zrobisz z niemałą wypłatą, która na ciebie czeka? Masz już jakiś plan, co zainwestować?
A, w coś zainwestuję na pewno dobrze. Jak nie, to mi mój przyjaciel doradzi, <laughs> żeby dobrze zainwestować, także mam nadzieję, że się to wszystko dobrze skończy, że tak powiem, dobrze zainwestuję i to będzie moja emerytura.
Dobrze. Masz jakieś wakacyjne plany, urlop, wypoczynek, wyjazd?
Tak. Jedziemy teraz na majowy weekend do Rzymu z teściami właśnie i z żoną, także moja żona nie była, ja byłem 3 lata, 4 lata temu z rodzicami na 50. rocznicę ślubu. Pojechali ze mną, no bo Watykan, no oni są mocno wierzący, więc zresztą jak i ja. <clears throat> Więc to też fajne miejsce dla nich było, a właśnie teraz lecę z żoną i z teściami.
Wizyta w Watykanie też przewidziana?
Oczywiście.
Chcesz podziękować tam za to, co się zdarzyło.
Także byłem, <laughs> podziękowałem wczoraj. Też byłem właśnie w kościółku w niedzielę i bo to naprawdę no, <laughs> ważny dzień dla mnie był i byłem, no jednak Bozia jest i mnie trzymała w opiece, także <laughs> kolejny raz.
Łukasz, dzięki. Cieszę się, że wygrałeś. Jesteś fajny facet. Będę trzymał kciuki, żebyś obronił i jeszcze no, te 2 lata, jak mówisz, do emerytury, żebyś nam jeszcze dużo wrażeń takich wspaniałych dostarczył, jak ten weekend. Trzymaj się, dzięki.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Do miłego. Cześć, cześć.
Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Cześć.